Cześć, mówi Amadeusz Andrzejewski, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny test, tym razem będzie to Panasonic Lumix S jeden, czyli jeden z dwóch nowych pełnoklatkowych aparatów tego producenta. Ten y, bardziej przeznaczony do filmowania, ponieważ oferuje dziesięciobitowe kodeki cztery dwa dwa i tak dalej oraz y, cztery K w dwudziestu pięciu klatkach z odczytem całej matrycy. Może na S jeden R też przyjdzie czas, chociaż ja tam po cichu liczę, że Panasonic jeszcze wypuści jakiś trzeci model, który będzie bliższy Sony A siedem S. Chociaż już S jeden jest całkiem bliska, ale do tego wrócimy, niech to będzie niespodzianka w dalszej części filmu. Na papierze Panasonic wygląda całkiem dobrze. Specyfikację znacie, zresztą omówiłem ją w osobnym filmie, link gdzieś dam tam na dole. Ten egzemplarz oczywiście udostępniła mi firma BEiKS, za co bardzo dziękuję. Test nagraliśmy podczas dnia testów w B X-ie dziesiątego kwietnia. Gdzieś tam też w kolejnych moich filmach jest relacja z tego, krótka filmowa. Cóż mogę powiedzieć? Znowu, czasu miałem niewiele. Zapomniałem przez to, brawo ja, przetestować, jak wygląda H D w trybie A P S C. No ale no, zakładam, że to raczej będziemy korzystać z trybu pełnoklatkowego, więc mam nadzieję, że nie będzie dla Was wielka strata i jakoś mi to wybaczycie. Sam Panasonic pierwsze wrażenie robi fajne, jest naprawdę wielki i ciężki. Do aparatu był zapięty obiektyw Panasonic dwadzieścia cztery sto pięć milimetrów ze światłem cztery. Pochwalić muszę też Panasonica za menu. Udało im się, mam wrażenie, w stosunku do poprzednich modeli trochę to uczytelnić. Także widać, że tam działają i kombinują. No i ogólna ergonomia jest bardzo fajna, wszystko jak to, jak ktoś pracował, nie wiem, na G H pięć, G H cztery, wszystko jest powyprowadzane na wierzch. Nie miałem okazji przetestować stabilizacji ani autofokusa, bo na to potrzebowałbym więcej czasu i musiałby to być bardziej praktyczny test, a nie szybki przejazd przez trzy stanowiska w laboratorium nagrany w ciągu godziny. Było też jedno nieciekawe zaskoczenie, ale to też zobaczycie dalej w części laboratoryjnej, na którą już teraz Was zapraszam. Analizę wyników jak zwykle zaczynamy od tablicy testowej. Najpierw cztery K w dwudziestu pięciu klatkach z całej matrycy. Wygląda całkiem ładnie, nie ma żadnego schodkowania, jest minimum kolorowych przebarwień. Ogólnie całkiem ładne, przyzwoite, oversamplowane cztery K. A tu dla porównania to samo cztery K w cztery dwa dwa i dziesięciu bitach. Mam wrażenie, że tych kolorowych przebarwień jest odrobinę mniej, mają może troszkę inne kolory. Może to jest kwestia właśnie tego. Natomiast dużych różnic nie ma i pod tym względem to niewiele się zmienia. W pięćdziesięciu klatkach na sekundę korzystamy oczywiście z wycinka A P S C. Obraz jest troszkę bardziej miękki, ale dalej dobrej jakości, dalej nie mamy schodkowania. Przebarwienia kolorowe są minimalne i pojawiają się dla niższych częstotliwości przestrzennych. Full H D z pełnej klatki muszę przyznać, że niestety jestem trochę zawiedziony, bo jak się przyjrzymy literom i tym, co się z nimi dzieje, to wszystko jest jakieś takie poschodkowane, ma kolorowe artefakty. No, widywałem ładniejsze H D, choćby z G H pięć, nie szukając daleko.
No i jak przechodzimy do slow motion, to sytuacja się jeszcze pogarsza. To mamy sto dwadzieścia pięć klatek na sekundę. Widzicie, że obraz jest jeszcze mniej ostry, wydaje się taki lekko zblurowany, choć zniknęła nam część schodkowania, ale zniknęło nam też bardzo dużo szczegółów. Między sto dwadzieścia pięć a sto pięćdziesiąt klatek następuje dalsze załamanie, jest jeszcze gorzej. Tutaj to już te cyferki się robią takie, no, jakbyśmy mieli wadę wzroku. I sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt nie ma już żadnej różnicy, więc ewidentnie to załamanie nastąpiło między sto dwadzieścia pięć a sto pięćdziesiąt. Tutaj, jak widzicie, też jest no, dosyć kiepsko. Część druga, szum. Chwilę poczekamy, aż będę miał o czym mówić. Zwłaszcza w-, tutaj w cztery K w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę, gdzie ta matryca jest oversamplowana z całej pełnej klatki. I sto dwanaście tysięcy osiemset. I zaczynamy widzieć jakieś oznaki szumu. Generalnie ten aparat mnie trochę wbił w ziemię, jeśli chodzi o to, jak to wygląda. dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. No, zaczyna się coś tam psuć w cieniach szczególnie. No, jak straciliśmy trochę ostrości, natomiast to jest dalej użyteczne. No i pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście tutaj się troszeczkę kolory rozjechały, więc warto brać to pod uwagę. No, szumu jest więcej. Obraz jest taki no, na granicy użyteczności już. A tutaj mamy porównanie ośmiu i dziesięciu bitów. Na początek na goło, nie wiedzieć czemu zmienił mi się profil obrazu przy przestawieniu na dziesięć bitów, na dziesięć bitów, mimo że nic innego nie ruszałem. A tak to wygląda po z grubsza wyrównaniu koloru. Z grubsza oczywiście. Widać, że troszeczkę więcej jest szumu w dziesięciu bitach, podobnie jak miało to miejsce w G H pięć. Należy na to brać poprawkę. A tutaj mamy coś, czego się nie spodziewałem, że będę umieszczał. Porównanie z Sony A siedem S Mark dwa. Oczywiście Sony był nagrywany w nieco gorszych warunkach. Widać, że jest mniej na-, naeksponowany materiał. Natomiast kurczę blade, to jest absolutnie, jakby wziąć poprawkę na ekspozycję, to moim zdaniem jest to porównywalne i w zasadzie Panasonic S jeden walczy jak równy z równym z, z legendą, jeśli chodzi o pracę w słabym świetle, czyli z Sony A siedem S. Tu mamy porównanie z konkurencją. Znów no, Nikon i Sony nagrane w trochę innych warunkach, troszkę inaczej naeksponowane, ale widać tutaj wyraźnie, Panasonic naprawdę wygląda dobrze. Nikon ma troszkę odszumiania i wyostrzania, ten obraz taki się robi lekko plastikowy. Canon w ogóle został z tyłu. Przy Sony chyba jest lekki problem z ostrością, co też pogarsza sytuację, ale sam poziom szumów nie jest zły, natomiast Panasonic absolutnie góruje tutaj chyba nad wszystkim innym, co konkurencja ma do zaoferowania. I przechodzimy do pięćdziesięciu klatek na sekundę w cztery K. W związku z tym, że korzystamy z, jedynie z wycinka A P S C, no to oczywiście spodziewam się, że będzie nieco gorzej, że ten szum zobaczymy szybciej. Natomiast zobaczmy, kiedy to nastąpi.
trzy tysiące dwieście nadal wygląda w miarę czysto. Troszkę się coś tam dzieje w cieniach, ale bez przesady. No, sześć tysięcy czterysta już szum wyszedł. I na dwanaście tysięcy osiemset to już takie zaczyna być graniczne, jeśli chodzi o używalność. Oczywiście wszystko zależy od światła i ekspozycji. dwadzieścia pięć tysięcy sześćset tutaj ewidentnie coś się zepsuło, między dwanaście tysięcy a dwadzieścia pięć. Tutaj weszła nam taka typowa papka, jaką mieliśmy na przykład w G H cztery na wysokich czułościach. Więc absolutnie dwadzieścia pięć tysięcy sześćset w pięćdziesięciu klatkach na sekundę już jest nieużywalne i pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście zresztą też. Tu mamy porównanie z innymi urządzeniami nagrywającymi cztery K w pięćdziesięciu klatkach na sekundę. No i wydaje mi się, że Panasonic też je wygrywa. Tu jeśli chodzi o szczegółowość, to wydaje mi się, że Fuji wypada lepiej, chociaż z kolei szumi nieco bardziej, więc przy odrobinie kombinowania, odszumianiem, wyostrzaniem myślę, że można by je wyrównać. Natomiast no, i E V A jeden i G H pięć S zostały nieco z tyłu. Chociaż oczywiście E V A jeden jest nagrana znowu w paskudnych warunkach, także to może nie być miarodajne. No i przechodzimy do H D. Jak potem wyniknie z testu Rolling Shuttera, wydaje mi się, że to H D jest otrzymywane przez pixel binning całej matrycy, dwa na dwa binning. Trudno mi ocenić, jaki to ma wpływ na obraz. No, jest on troszeczkę taki dziwny, troszkę podostrzony. Natomiast jeśli chodzi o szumy, to na razie nie jest źle. Tutaj na sześć tysięcy czterysta coś tam delikatnie się zaczyna pojawiać. dwanaście tysięcy osiemset już szum widzimy, ale nadal on nie degraduje aż tak bardzo obrazu, jeszcze to jest granicznie akceptowalne. No i podejrzewam, że od dwudziestu pięciu tysięcy zacznie nam się to sypać wszystko. Tak, no to już troszkę za dużo tego tańczy. Chociaż zależy, jakie kto ma standardy oczywiście. No i pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście ewidentnie gorzej. Znowu lekka zmiana w kolorach, troszeczkę to poszło w zieleń, mam wrażenie. pięćdziesiąt klatek na sekundę. W zasadzie mógłbym tę sekcję wyciąć, bo jest identyczna jak w dwudziestu pięciu. Tutaj się nic absolutnie nie różni. Natomiast niestety, przepraszam Was drodzy widzowie, zapomniałem nagrać H D w, w trybie A P S C. Żeby się okazało, że tam jest ładniejsze.
Tutaj mamy ujęcia w stu dwudziestu pięciu klatkach na sekundę i w stu pięćdziesięciu. Myślałem, że zrobię pełen przejazd po czułości, ale okazuje się, że aparat, mimo że ustawienia trybu manualnego, po włączeniu slow motion pracuje w full auto. Więc szczerze mówiąc nawet nie wiem, jaki sobie I S O ustawił. Zakładam po innych parametrach, że jest około ośmiuset i niestety na tym musimy się, do tego się musimy ograniczyć. Tutaj widać też spadek ostrości zresztą, jaki następuje przy przejściu do stu dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu klatek na sekundę. Także sorry, przejazdu po I S O w slow motion nie będzie. Nie wiem, czy to jakiś błąd tego egzemplarza, czy firmware, czy, czy ja coś źle zrobiłem. Trzeba będzie poszukać, zobaczyć inne testy. Rolling shutter zaczynamy od cztery K. dwadzieścia milisekund w cztery K w dwadzieścia pięć p. Nie jest to wynik rewelacyjny, natomiast jak na odczyt całej matrycy jest całkiem przyzwoity. W pięćdziesięciu klatkach na sekundę, ponieważ odczytam, odczytujemy wycinek odpowiednio mniejszy, no to czas jest też odpowiednio krótszy. No i w Full H D w dwudziestu pięciu, w pięćdziesięciu klatkach na sekundę wynik identyczny i dokładnie równy połowie tego, co mieliśmy w cztery K, stąd wnoszę, że mogliśmy mieć do czynienia z jakąś formą pixel binningu. Wyniki dla slow motion są bardzo mocno estymowane, tu może być duży błąd, więc nie wiem, czy to rzeczywiście są tak krótkie czasy, to by poniekąd tłumaczyło degenerację obrazu. Więc te wyniki dla slow-mo proszę wziąć z przymrużeniem oka, reszta wygląda tak jak widać. W porównaniu z konkurencją Panasonic wypada całkiem nieźle. Jest to oficjalnie najszybsza pełnoklatkowa matryca, jaką do tej pory mieliśmy w zestawieniu, aczkolwiek patrząc na różnice w wynikach, nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że to jest dokładnie ta sama matryca, która jest użyta w Nikonie Z sześć, tylko Panasonic większość trybów i innych rzeczy rozwiązał inaczej. Stąd jeśli byśmy sobie porównali czasy poszczególnych wyników między Panasoniciem a Nikonem, to te się będą różnić, natomiast sama szybkość matrycy jest w granicach błędów pomiarowych identyczna. Tyle z laboratorium, wracamy do studia na podsumowanie. No i tak to wygląda. Panasonic zaliczył plusy, zaliczył minusy. Na plus na pewno muszę policzyć jakość tego obrazu w cztery K w dwudziestu pięciu klatkach, która naprawdę wydaje się porównywalna za siedem S-ką. Co jest wyczynem, bo jednak mówimy o matrycy, która ma dwa razy więcej megapikseli. Także jeżeli Panasonic planuje swoją dwunastomegapikselową matrycę, to nie wiem, może tam na przykład dać Global Shutter albo coś, bo w zasadzie Ta dwudziestoczteromegowa już daje obraz o takiej jakości, że ciężko się tam do czegoś przyczepić i ciężko chcieć więcej. Niemiłym zaskoczeniem było slow motion. Raz, że tam się pojawiają kropy, bodajże właśnie przy przejściu na sto dwadzieścia pięć na sto pięćdziesiąt klatek na sekundę pojawia się dodatkowy krop. Ale ważniejsze jest to, że ani w stu dwudziestu pięciu, ani w stu pięćdziesięciu, ani w stu osiemdziesięciu klatkach na sekundę nie udało mi się wymusić na aparacie pracy w trybie manualnym. Zawsze to było jakiegoś rodzaju full auto, mimo że wcześniej wszystko absolutnie szło w trybie manualnym. Włączałem V F R, czyli ten zmienny klatkaż u Panasonica i nagle sto dwadzieścia pięć klatek, tak jak przy dwudziestu pięciu był manual, tak przy stu dwudziestu pięciu znikał. Nie wiem, o co chodzi, aparat miał firmware jeden zero, czyli już teoretycznie produkcyjny. E, może ja coś zrobiłem źle, nie jestem omnibusem. Nie wiem, mam nadzieję, że się to wyjaśni. Czy warto w Panasonica S jeden inwestować, porównując go z konkurencją? Jeszcze chwilkę bym poczekał. Dajmy Sigmie wypuścić obiektywy Art, żebyśmy nie byli ograniczeni do tych trzech obiektywów, które wypuścił Panasonic i tych obiektywów Leici S L, na które nikogo z nas nie stać. To jest jedna rzecz. Druga, no nie miałem okazji przetestować, żałuję, ale chciałbym zobaczyć, jak tam się sprawuje autofokus, no bo w Nikonie ostatnio dostał poprawkę, już jest wykrywanie oka. W Sony A siedem Mark trzy też ostatnio dostał aktualizację, już nawet ze zwierzakami sobie radzi. Natomiast no, wrażenia z porównania Panasonicowego D F D z autofokusem wykorzystującym detekcję fazy zazwyczaj jednak były takie, że D F D sobie radziło gorzej niż czy to właśnie piksele z detekcją fazy, czy dual pixel, taki jak ma Canon. Także dopóki to się nie wyjaśni, to trudno mi ten aparat rekomendować w ciemno. No i dopóki się nie pojawi, tak jak mówiłem, większa oferta obiektywów, bo jeśli chodzi o całą resztę, o stabilizację matrycy, o kodeki, o jakość obrazu, czy o kolory, które też są bardzo ładne moim zdaniem, to ja bym się za bardzo nie martwił. Panasonic jakby już za długo jest na rynku, żeby coś takiego położyć w jakiś głupi sposób. Także jak to się wyjaśni, to będziemy rozważać, czy warto w ten system wchodzić, czy nie. Natomiast już teraz mam nadzieję, że przynajmniej ta laboratoryjna część trochę Wam pomogła w ewentualnym przyszłym podjęciu decyzji. No i do usłyszenia. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie mi łapkę w górę i tam naciśnijcie ten przycisk od subskrypcji. A z mojej strony na dzisiaj tyle. Do następnego. Cześć.